Hej wszystkim, tu Bella Pudding Lps i jestem z...
Jamniczka LPS TV.
Jej! I propos dzisiaj nagrywamy co robią LPS poza serialami i filmami, no.
Tak.
No i tylko chciałabym pokazać, co ja mam. Nowe pet shopy. Pierwszy to jest taki dog.
Pierwszy był. Naprawdę.
Dawaj.
Później przyszedł jamnik.
Ten.
Jamnik.
Który ma magnes i dog też ma magnes.
I wiecie co? Ja będę miała dwa jamniki i jednego zorta. Pa.
Pa. No i ostatni mój ulubiony Coli!
I dziewczyną jest.
No. I ma dziurkę. Dobra, a więc zaczynajmy. Dobra.
Więc co, jedziemy?
No, ale...
Ja kieruję. Dobrze, kochanie.
Dobrze, że Kaśka już se poszła.
No, i to bardzo.
O, fajnie.
Dobra, siadamy.
Fajnie, że już se poszła. Nie lubię nagrywania.
Ja też. Dobra, chodźmy.
Dziewczyno, ty nie wiesz, jak my tu nagrywamy dziennie.
No. Dobra, jedziemy ten. Jedziemy do Polski, jej! Bo mieszkamy w Norwegii. Dobra. Jedziemy.
Musiały usiąść na górze.
Ha! Hihi. Dobra, kochanie, możesz jechać. Dobra.
Jedziemy.
Jej!
Juhupi, juhupi, juhupi.
I będziemy musieli nocować na dworze.
B, bo hotelu nie ma.
No.
Bo Kaśka już posprzątała.
Au!
Wszystko dobrze?
Dobrze, że LPS ten. Dobrze. A Kaśka gdzie jest?
Że nie umierają.
W Polsce.
Nie, Kaśka by nas zabrała.
A no to chyba w szkole, tak?
Matko, wiesz, która jest godzina?
Która?
18!
No to gdzie? Dobra, jest.
Chyba u Zosi.
To jest drugi.
Dobra. Nie mogę. Ten Kaśki pokój jest taki wielki.
Dobra, jedziemy do Polski.
Dzień drugi.
A kiedy będziemy? Właśnie już jesteśmy. Dobra, tylko zaparkuję.
W Polsce w ogóle nie jesteśmy. Byśmy jechali kilka tygodni do Polski takim małym samochodzikiem.
No ale zatrzymaliśmy się gdzieś. Niestety.
Do końca pokoju Kaśki. Bo jest tylko dywan, dywan i dywan!
Nie.
Ej, a teraz jest w ogóle coś innego. Co to jest?
To jest podłoga.
Podłoga.
Ale nie sztuczna, tak jak w filmach.
No nie, bo my jesteśmy ciągle na dywanie Kaśki.
Idziesz czy nie?
Nie chce mi się, tak szczerze.
Ja śpię w samochodzie. Ja też.
Ja też!
Ja powiedziałam pierwsza. Dobra, ja śpię w samochodzie, ja też, ja też.
Ja też!
Dobra, wy co możecie. Ja mam... Weźcie swój bagaż.
Hej, o ja nie chcę spać na tej wykładzinie.
Życie mało.
Żyć, nie umierać. To my...
No właśnie. A gdzie jest Kaśka? No właśnie.
No nie. Chyba u Zośki.
A, o tej najlepszej koleżance. Jamniczka LPS TV, tak?
No.
A no.
Ej, to ja pójdę znaleźć kilka tych, no. Kocy.
Dobra, no to jest.
Poczekajcie tu chwilę.
Okej.
A, nareszcie przyszłam. A co wy robicie?
Opalamy się. Nie wolno.
Jeju, tu nawet dobrego słońca nie ma.
Hej.
Patrzcie, co ja tylko znalazłam. Kawałek kartki.
A. No, ale wszyscy się zmieścimy tu.
Chyba. Au. To jest twarde. Idź znaleźć jeszcze kilka kartek. Proszę.
Nie, weźcie. Ja mogę.
A ja może zanocujemy na jej iPadzie.
Albo na jej łóżku jak jest. Nie wiem.
Dobra.
Na łóżku!
Na łóżku, no.
Ale ja się najpierw poopalam.
Dobra, to może to będzie do opalania. Dobra, idziemy się drapać.
To jest ten. To jest...
Do opalania. Dobra. Gdy wszyscy doszli.
A, nareszcie.
No, jak tu jest miękko. Tylko
I dobre słońce jest.
słońca, chyba lampki.
Ale da się opalić, wiesz. Zawsze jest. Byłeś ze stojnikiem w szkole. Wiem.
Jeju, my już do szkoły nie chodzimy.
Już dawno, dawno temu.
Skończyliśmy liceum. Dobra, tu jest miękko.
Tutaj ja śpię.
Ja śpię tu. Ja tu.
Ale się teraz opalę.
Ale jestem...
Tutaj się zwykle opala się? Tak.
Ale wolę, żebyście tutaj się opalali.
No to ja tutaj się popalam.
Aha. A ja chcę sobie tutaj. Musi być to... Ja pójdę zgasić światło i może zapalę lampeczkę.
Dobra. Pójdę z tobą, wiesz?
Dobra.
Dobra.
Ja magnesu nie mam.
Dobra.
A ty masz.
Idę.
No.
Poczekaj.
Pomocy! Aha.
Ciemno. Nie, więc nie widać.
Dobra. Nie, czekaj, ale ty wiesz, gdzie jest lampka?
Tak wiem. Wow! Nic mi nie jest.
No, o. Dlaczego ona tu ma alantan?
No bo na biurku i ten.
Dobra, idziemy, idziemy.
Bombę zrób.
Geronimo!
<laughs>
Dobra, czekaj, wyprawię tą lampkę.
Była dobrze, wiesz?
A ja chcę ją trochę do góry. Aha, au. Leciałam w górki. Aha, dobra, może chodźmy już spać. Bo już jest ciemno. Nawet za oknem. Pokazać, udowodnić? Dobra, idę. Dobra, daję.
Ja to zrobię.
O, jak ciemno, że nic nie widać.
Nic nie widać. Dobra.
A, złapałem się tego na szczęście.
No.
Teraz Geronimo! Au, to boli.
Tylko chodź. Dobra, ja idę spać.
Nie umiem. Dobra, chodźmy wszyscy spać.
Ale piżamy są na golasa. Ale dobra.
Nie, ja chcę w ubraniach. Ja też.
Ja i tak mam piżamę. Ja też. Chociaż wolę. A ja mam piżamę. Nie wiem. Prawda? Prawda? Tak.
Dobra, idziemy spać.
Mi. Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.
Skasuję ognisko.
Jakie ognisko.
No daj jem. I leżymy.
Wow. Dobra. Dzień trzeci. Która godzina? Wstawajcie.
Aj.
Au.
Wstawaj.
Jak ty się nazywasz? Nie mam jeszcze imienia. Aha!
A ja jak się nazywam?
Ty się nazywasz Sonia.
A.
Zapomniałaś? A ty nazywasz się Jake, a ty Lily. A ciebie nazywała Cleo. Aha, Cleo.
No to chyba się nazywam Kleo. Przynieś ci okulary tak po prostu.
Dobra, co robimy dzisiaj? Dobra. Co dzisiaj robimy? Czekajcie, to ja pójdę zapalić światło, a ja idę sama. Tym razem. Geronimo! Dobra, dotarłam. Tutaj się... Dobra, tutaj... Dobra, zapaliłam.
Znowu muszę tą lampkę zgasić i biegnę, frunę, witam. Latam! Dobra, doszłam. Pomóżcie! Dobra. Dlaczego się wszyscy opalają?
I ja się położyłam. I ja.
A ja chyba lunatykuję.
Co robimy?
A przecież mamy dokończyć, no, tą naszą podróż.
No ja jestem głodna. Idę na jakiś polowanie.
Polowania! Serio! Tutaj nic żywego nie jest.
Tam jest las. Jaki ty jesteś dzielny.
Wow, las! To jest koniec łóżka Kasi. Dobra, biegniemy na dół. A! A! Dobra. No więc lecimy. Lecimy, lecimy. Lecimy.
Latam, funę, witam.
Latam.
Latam, Boże.
Dobra, a więc lecimy dalej z podróżą.
A, poczekajcie, bo ja tylko założę okulary. A.
Są takie dziwne. Dawaj, sterujesz. <laughs> Dzisiaj. A więc lecimy na Szczecin.
Au.
Znowu.
Funę, latam, wszędzie jestem.
Biegnę, frunę, witam, latam, wszędzie jestem. <laughs> No. Coś chyba musisz zapiąć pas. <laughs> Dobra, lecimy. Pod koniec podróży, kilka tygodni później.
No to wracamy.
No, wracamy.
Ale się zatrzymamy.
No.
Dobra, jedziemy. Łe!
Co się stało z naszym samochodem?
Au.
A ja zostałam.
Au.
A więc ludziska, to jest koniec części pierwszej. Bum.
Jej!
Dziękuję za oglądanie i piszcie imię dla tego Koliego.
No i mam nadzieję, że wam się ten serial jakby spodoba.
No, to jest odcinek pierwszy.
I tak.
I teraz pokażemy, kto występował. Jake, dog niemiecki.
Elo.
Nim jest Jamniczka LPS TV, Lili.
Cześć.
Nią też jest Jamniczka LPS TV. Snow. Elo, elo. Jestem ją ja. Sonia.
Cześć.
<laughs> Jest nią Jamniczka.
Uwielbiam jamniki, dlatego się nazywam Jamniczka.
A ja jestem tym Kolim.
Jeszcze nie ma imienia, więc piszcie w komentarzach. I sam
Widzimy się jutro. Raczej w drugiej części raczej też.
w kolejnym odcinku, no części i tutaj jest samochód, który nam posłużył.
I
I torebka.
tak. <laughs> Zaraz zrobiła nam wypadek.
No, spowodowałam wypadek. No i kamera się tak wstrząsła i pum.
Wow. <laughs> No, dobra, mam nadzieję, że wam się spodobał ten film.
No.
Ten serial raczej.
No, taki mały serial.
Nie. Taki krótki nawet.
A więc kończymy. No i cześć. Widzimy się w następnych odcinkach.
Pa. No, pa!
Pa! Wpadajcie na jej kanał.
Pa.
Pa.